Zobaczcie krem. To musi nam przyjemność sprawiać. To musi nam pachnieć, to musi być tak delikatne, żebyśmy chciały to stosować i o tym pamiętać. Ale chciałabym podkreślić największą wartość również produktów KLAPP, które dla mnie są absolutnym mistrzostwem. Dlatego ponad 2 lata temu zaczęłam stosować te preparaty, dlatego że raz, że mam satysfakcję z wykonywania zabiegu, bo widzę efekty, mam klientki, które wracają po te produkty, ale zobaczcie Panie konsystencję. Tu nie będzie parafiny, tu nie będzie gęstego tłuszczu, oklejacza, który będzie zatykał, zabezpieczał skórę i pozostawał tylko w obrębie wierzchniej warstwy naskórka. Zobaczcie Panie konsystencję, konsystencję musu. Zobaczcie, spróbujcie gdzieś też na kawałku swojego ciała niewielką porcję, bo to jest następna informacja dla pań. Czasem ja pracuję też na co dzień na uczelni, dając studentkom, pracujemy na tych produktach. Produkt często zabieram im połowę, odkładam do słoiczka. One pytają, czemu tak mało. Ja mówię, zobacz. Dlatego, że te preparaty w kontakcie ze skórą, nabierając tej temperatury, natychmiast się rozluźniają, tak? Czyli mamy wrażenie, że za mało wzięłam, ale wzięłam wystarczająco, więc jakby nie potrzebujecie Panie tego produktu za dużo na skórze, żeby go po prostu cały dzień czuć. No właśnie, chciałam zwrócić uwagę, żebyście Panie zobaczyły konsystencję, bo to jest to, co lubimy bardzo. To, na czym nam najbardziej zależy i co jest moim zdaniem największą wartością produktu dobrego, wysokiej jakości kosmetyku. To to, że dzisiaj rano nałożycie produkt, nie zauważycie go, nie będzie się świecił, nie będzie błyszczał. Natomiast gdybyście Panie nie nałożyły makijażu, a spróbowały zmyć ten produkt za te kilka godzin lub wieczorem, to będziecie jeszcze pod palcami czuły, że zmywacie krem. Czyli ten krem jest z Wami przez cały dzień, a zatem chroni tą skórę, cały czas utrzymuje prawidłową miękkość naskórka, gładkość i to się przekłada na każdym poziomie, na to, że ja nie poczuję się w ciągu dnia ściągnięta i dyskomfortu, nie poczuję na tej skórze, że makijaż, który nałożyłam rano, już odkształcił się w tych zmarszczkach, więc wyglądam starzej, muszę się dopudrować. Im więcej pudru nałożę, tym będzie gorzej. Także pamiętajcie Panie, że naprawdę jak aksamit i zobaczcie, bo ja może puszczę to właśnie w takiej całej pełnej okazałości. Proszę, zobaczcie konsystencję. To jest coś, co zostaje na Waszej skórze. Nie będziecie tego Panie widziały, będziecie to czuły. Miękka, miła, aksamitna. Po prostu. To jest ta wartość, którą naprawdę będę